Dolly Parton, legenda muzyki country, podzieliła się bolesną wiadomością o śmierci swojego małżonka Carla Thomasa Deana, z którym spędziła ponad 6 dekad. Dean, choć stronił od blasku fleszy, był wiernym towarzyszem i wsparciem dla swojej żony. Oto intymna historia ich niezwykłej miłości, od przypadkowego spotkania w pralni po trwałe małżeństwo, które przetrwało próbę czasu. Mówi się, że śmierć potrafi rozdzielić tych, których związek przez lata wydawał się być nierozerwalny. O tę smutną prawdę właśnie otarła się Dolly Parton, słynna artystka na pewno bliska serkom wielu miłośników muzyki na całym świecie. Do mediów trafiła informacja o jej osobistej tragedii, która wydaje się mieć bardziej ludzkie oblicze niż jakiekolwiek plotki dotyczące jej życia. Krążyły przy tym różne opowieści o inspiracji stojącej za znanym utworem Jolene. Niektórzy twierdzili, że historia zdrady opisana w piosence była odzwierciedleniem jej własnych przeżyć. Stąd wielu myślało, że to Carl Thomas Dean złamał serce Dolly. Tymczasem to ona była tą, która z jakiegoś powodu dopuściła się niewierności. Jednak po tej dramatycznej sytuacji jej ukochany znalazł w sobie siłę na wybaczenie, co pozwoliło im spędzić wspólnie ponad 60 lat pełnych miłości i szczęścia. Niestety, to śmierć Carla była tą nieodwracalną siłą, która ich ostatecznie rozdzieliła. Dean opuścił ten świat cicho, 3 marca, w majowej kolebce muzyki country, Nashville w Tennessee. Dolly, pogrążona w smutku, prosiła, by pogrzeb odbył się z dala od blasku fleszy i w obecności tylko najbliższych osób, by mogli oni przeżyć tę stratę w spokoju i ciszy. Zamieściła również wzruszające słowa, w których próbowała wyrazić to, jak wielka miłość łączyła ją z Carlem przez te wszystkie lata. Mimo ogromnego bólu, podziękowała także tym, którzy wspierają ją w modlitwach i współczuciu, starając się dać świadectwo łączącej ich więzi, którą trudno opisać słowami. Co ciekawe, Carl Thomas Dean zawsze unikał życia w świetle reflektorów. Pomimo że był niesłabnącym fanem swojej żony, nigdy nie mógł przyzwyczaić się do jej muzyki, bowiem miał zgoła inny gust i bardziej fascynowała go twórczość zespołu Led Zeppelin. Spośród wszystkich występów Dolly, na żywo widział jedynie ten podczas programu The Ellen DeGeneres Show w 2011 roku i prawdopodobnie tylko raz towarzyszył jej na oficjalnym wydarzeniu, gdy oboje promieniejąc szczęściem, pozowali na czerwonym dywanie. Dean niechętnie udzielał się publicznie, co stało się nie lada pożywką dla żartów, sugerujących, że mąż Dolly Parton jest jedynie fikcyjną postacią. Sam niechętnie wychodził z cienia, o czym Dolly wspomniała w jednym z wywiadów, przypominając, jak kilka razy podkreślał, że wolność i spokój są dla niego nieocenioną wartością. Wiedział, że publiczna uwaga nie przyniosłaby mu ani minuty wytchnienia. Decyzja ta jednak sprawiła, że wielu ludzi nie zdawało sobie sprawy, jak autentyczna i głęboka była relacja, którą zbudowali przez lata.
Dolly Parton i Carl Thomas Dean stanowili wprost doskonałą parę, przypominającą o tym, jak różnice między ludźmi mogą dodawać życiu smaku i sprawić, że wspólne chwile stają się niezapomniane. Związek ten opierał się na niezwykłych chwilach zaskoczenia i nieprzewidywalności, które Carl wnosił w relacje. Dolly przyznawała, że nieprzewidywalność męża, który potrafił ją zaskakiwać w najbardziej niespodziewany sposób, utrzymywała ich miłość przy życiu. W rozmowie z magazynem People wyznała klucz do swojego szczęśliwego małżeństwa, które polegało na tym, że czasem brakowało jej w domu. Mimo to para regularnie wybierała się na randki, które były tajemnym składnikiem ich związku. Organizowali wspólne pikniki i wyjazdy do moteli, gdyż Carl zawsze potrafił sprawić, by Dolly czuła się wyjątkowa. To dbałość o szczegóły i małe gesty sprawiały, że relacja była silna. Dolly z rozrzewnieniem wspominała wiosenne spacery, gdy mąż przynosił jej pierwsze żonkile, oprawione w własnoręcznie napisany wiersz. Te chwile były dla niej bezcenne i niezapomniane. Mimo ich głębokiej więzi, oboje kochali przytulność domowego ogniska, jednak równie ważna była dla nich przestrzeń osobista. W podcaście prowadzonym przez Jessie Ware, Dolly wyraziła swoje uwielbienie dla czasu, jaki spędzała z Carlem, choć jasno określała granice związku i zapewniała, że cenią sobie niezależność, dając sobie mnóstwo swobody. Niejednokrotnie podkreślała, że ich związek jest otwarty w tym sensie, że każdy może cieszyć się swoimi hobby i zainteresowaniami, jednak jednym z fundamentów ich relacji była nienaruszalność wierności seksualnej, co Dolly otwarcie opisała w swojej autobiografii Dolly, Moje życie i inne niedokończone sprawy. Historia ich miłości zaczęła się w zupełnie zwykłym miejscu, w publicznej pralni na peryferiach Nashville. To tam dwie młode osoby, ona mająca zaledwie 18 lat, a on 21, spotkały się po raz pierwszy. Ona niedawno przeprowadziła się ze swojego rodzinnego miasta Sevierville w stanie Tennessee, będąc u progu swojej muzycznej kariery, tuż przed premierą debiutanckiego singla. Te pierwsze ciepłe spojrzenia doprowadziły do tego, że 2 lata później byli już małżeństwem. Dolly wspomina w wywiadzie, jak już przy pierwszym spotkaniu poczuła, że Carl jest tym jedynym, czego szukała. Ich miłość od pierwszego wejrzenia stanowiła fundament ich wspólnej, długiej drogi przez życie. Moje pierwsze wrażenie po spotkaniu z nią było, że chciałbym, aby została moją żoną. Druga myśl była pełna podziwu dla jej urody i wdzięku. Tego dnia moje życie nabrało nowego znaczenia, opowiadał Carl Thomas Dean w roku 2016 podczas ceremonii, gdzie odnawiali swoje przysięgi małżeńskie. Od razu zaprosił ją na kolację, co zakończyło się wizytą w McDonald's, gdzie zamówili jedzenie na wynos, co może wydawać się niecodziennym początkiem wielkiej miłości.
Para wzięła ślub w maju roku 1966 w Ringgold w stanie Georgia. Świadkami tej intymnej ceremonii były jedynie mama Dolly Parton, Ivy Lee oraz żona pastore, który udzielał ślubu. Panna młoda miała na sobie delikatną suknię uszytą przez swoją matkę, a pan młody wystąpił w garniturze nabytym za kilkanaście dolarów. Mimo silnego sprzeciwu producentów muzycznych, którzy obawiali się, że zmiana statusu cywilnego może odciągnąć Dolly od kariery, młoda artystka była przekonana, że potrafi pogodzić życie osobiste z zawodowym wyzwaniem. I jak pokazał czas, nie myliła się. Początki były jednak pełne wyzwań. Gdy Dolly Parton zyskała ogromną popularność, a jej piosenki trafiły na szczyty muzycznych list przebojów, jej mąż, prowadzący własną firmę budowlaną, musiał odnaleźć się w cieniu jej sławy. W roku 1996, podczas uroczystej kolacji branżowej, para po raz pierwszy, a zarazem ostatni, pojawiła się wspólnie na oficjalnym wydarzeniu. Po zakończeniu wieczoru Carl Thomas Dean wyznał żonie, że nie chce być częścią tego blichtru i sławy. Wyraził się jasno: Dolly, pragnę, abyś mogła osiągnąć wszystko, o czym marzysz i jestem szczęśliwy z powodu twojego sukcesu, ale proszę, nigdy więcej nie proś mnie, bym ci towarzyszył w świecie showbiznesu. Tak wspomina jego słowa w rozmowie z czasopismem People, gdzie wyrażała zrozumienie i akceptację dla jego decyzji. Opowieść o Dolly Parton i jej mężu, Carlu Thomasie Deanie, zawiera nie tylko historię o sukcesach artystycznych, ale także o osobistych zawirowaniach, które nadejdą tak niespodziewanie, jak letnia burza. W 1973 roku Dolly wydała utwór, który zdobył serca milionów, znany na całym świecie przebój Jolene. Tam, w jednym z emocjonujących wersów, słychać jej przejmującą prośbę: proszę cię, nie pozbawiaj mnie mężczyzny, tylko dlatego, że potrafisz. Krążyły plotki, że historia zawarta w piosence inspirowana była prawdziwym wydarzeniem z życia artystki, gdzie pojawia się postać urzędniczki bankowej, kuszącej jej małżonka. W rozmowie z magazynem The Independent Dolly Parton ujawniła, że prawdziwa Jolene była młodą dziewczyną o ognistych włosach, zielonych oczach i jasnej cerze, którą spotkała po jednym ze swoich występów. Kiedy poproszono ją o podpis, usłyszała imię tej pięknej rudowłosej, stwierdzając, że to najładniejsze imię, jakie kiedykolwiek miała okazję usłyszeć. Obiecała swojej młodziutkiej admiratorce, że pewnego dnia jej uroda i imię staną się tematem piosenki. Pomimo romantycznego i dramatycznego charakteru tej kompozycji, prawda o małżeństwie Dolly była nieco bardziej skomplikowana. To Dolly zdradziła swojego męża. Gdy mężczyzna, z którym się spotykała, nagle się od niej odwrócił, jej świat zdawał się rozpadać. Po latach wyznała w swoim podcaście Dolly Parton's America, że w tym okresie jej zdesperowana dusza rozważała najgorszy możliwy krok – odebranie sobie życia. Pewnego dnia siedząc samotnie w domu, jej myśli z uporem wracały do schowanego w szafce nocnej rewolweru. Przez długie minuty wpatrywała się w tę broń, aż w końcu chwyciła ją w drżącą dłoń.
W tej właśnie chwili ich pies, zwany Papaj, wbiegł po schodach, a jego energiczne tupanie łap przyciągnęło ją z powrotem na ziemię. Sukcesy nieustannie towarzyszyły Dolly, a wśród nich otwarcie własnego parku rozrywki Dollywood i pomnażanie fortuny. Jednak pieniądze i sława nie były w stanie ukoić jej wewnętrznego niepokoju. Zaczęła borykać się z napadami kompulsywnego jedzenia i w krótkim czasie przybyło jej ponad 20 kilogramów. Ostatecznie trafiła do szpitala, gdzie znaleziono sposób, by ponownie rozbudzić w niej siłę i pasję, która niegdyś przyniosła jej tak wielkie osiągnięcia. Wsparcie życiowego partnera było nieocenione. Bez jego pomocy nie dałaby rady poradzić sobie z wyzwaniami i trudnościami. W roku 2012 zadedykowała mu piosenkę pod tytułem From Here to the Moon and Back. W trakcie wywiadu dla portalu The Boot wyznała, że to utwór dla osoby, którą darzy miłością od ponad połowy swego życia. 4 lata później, pełna uczuć i wdzięczności, odnowiła z nim przysięgę małżeńską. W uroczystości uczestniczyli najbliżsi krewni oraz wierni przyjaciele, tworząc atmosferę serdeczności i ciepła. Tym razem mogła spełnić swoje marzenie o idealnej ceremonii. W rozmowie z magazynem Rolling Stone dzieliła się tym, jak założyła suknię o niespotykanym pięknie, którą opisała jako najpiękniejszą, jaką kiedykolwiek widziała. To było jak spełnienie baśniowego snu, poczuła się jak prawdziwa księżniczka. Dolly Parton i Carl Thomas Dean wiedli życie na swój własny sposób, często pozostając osobno. Chociaż nigdy nie doczekali się wspólnych dzieci, odnajdywali radość w rozpieszczaniu swoich siostrzenic oraz chrzestnej córki Dolly, sławnej Miley Cyrus. W 1995 roku artystka postanowiła założyć organizację non-profit o nazwie Dolly Parton's Imagination Library, czyli Biblioteka Wyobraźni Dolly Parton. Początkowo skupiała się na wspieraniu dzieci z jej rodzinnych stron, obdarowując każde dziecko co miesiąc książką. Jednak z czasem, w roku 2000, działalność ta rozszerzyła się na cały kraj. Obecnie organizacja przekazuje co miesiąc ponad milion książek dzieciom na całym świecie, a jej wsparcie dosięgło już 100 milionów małych czytelników nie tylko w Stanach Zjednoczonych, lecz także w Kanadzie, Wielkiej Brytanii i Australii. W miarę jak upływały lata, Parton coraz bardziej uświadamiała sobie, że choć nie jest matką, każde dziecko może być jak jej własne. Pragnie nie tylko inspirować młode pokolenia, ale również wzmacniać ich wiarę w siebie. W rozmowie z programem Entertainment Tonight przyznała, że nie odczuwa straty z powodu braku własnych dzieci. Zamiast tego koncentruje się na pozytywnych aspektach każdej sytuacji, podkreślając, że gdyby została matką, mogła nie mieć tyle niezależności, ile posiada teraz. Dzięki temu może w pełni oddać się temu, co kocha najbardziej. Podczas jednego z wywiadów, który został udzielony dla magazynu Marie Claire, artystka opowiedziała, jak odnajduje się w roli żony.
Zdradziła, że jest związana z Carlem już od 57 lat, z czego 54 lata temu para wzięła ślub. Z humorem przyznała, że czasami ma go serdecznie dość, ale z drugiej strony jest przekonana, że i ona potrafi działać mu na nerwy. Oboje wybrali niezwykły sposób na pielęgnowanie swojego związku, choć mieli wspólną posiadłość położoną w Brentwood w stanie Tennessee, mieszkali w oddzielnych domach znajdujących się na jej rozległym terenie. Mimo to cieszyli się wspólnymi chwilami, które celebrowali z radością i oddaniem. Tak trwali razem do końca, wspierając się nawzajem. Utrata ukochanego pozostawiła na sercu Dolly Parton bolesną i nieodwracalną ranę, której trudno się pozbyć.
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.